Witam Was w kolejnym odcinku na kanale Odkrywca Goblin. Z góry przepraszam na początku, na wstępie za piksel, ale mam wysoką stabilizację obrazu i rozmywa czasami ten obraz. Dzisiaj w końcu wyzwanie trzysta sześćdziesiąt pięć dni poszukiwania rzeczy współczesnych. Cały taki pełny, fajny odcinek, bo już dawno nie było. A na początek śniadanie zobaczę, czy coś mam w lodówie, a tu się co porobiło? Co to się dzieje? Panie, prysznic, a to ja brałem prysznic. Taki długi. Garnce narozstawiane. Angielskie budownictwo, panie. Woda się z żylandoru leje. A potem, a potem osiem, osiem stów za wynajem pokoju. Ale oni tak tutaj budują. Wiecie, to taka jest otoczka tego wszystkiego. Ja wam pokażę. Ja wam pokażę jeszcze lepsze te. Wisienkę na torcie wam pokażę tego domu. Chociaż tego jest mnóstwo. Na przykład o, ktoś telewizor miał, zdemontował, stwierdził, że może tak zostać, o. No, tak jest, no po prostu. Tutaj wiecie, bilardy, sofy, duży telewizor, panie złote lwy. A tutaj, a tu o, a tutaj tynkował ktoś, tynkował i stwierdził, że mu to już niewygodnie i zostawił. Andrzej, tam zostaw to się. Andrzej, tam nie trzeba, to się szafą zasunie. No, dzień się zapowiada świetnie, bo dawno do lodówy nie zaglądałem, a tu jeszcze, jeszcze w dacie, także zagrożenia nie ma. Bekonik wskakuje na masełku, na tłusto, tak jak lubię, jak jest Mirela, to tam zawsze jakieś awokado, pomidory, kaszotto na obiad. <laughs> Dzisiaj poszaleję. Dobra. O. Taki to pożyje. I cyk. Słońce świeci, ale wietrznie. A że jestem blisko portu Dover, przy takich, jak wieje cały czas wiatr, to ta pogoda zmienia się praktycznie co piętnaście dwadzieścia minut. Zresztą chyba słychać na nagraniu. Przeleżałem w domu ostatnie kilka dni, grypa, siadło mocno na płuca i muszę trochę poprawić tlen, dlatego nie wsiadam do samochodu, jadę dzisiaj rowerem, biorę damkę od Mireli, bo mój stoi na kapciach. Nie mam siły już do tych brudasów. <coughs> Wszystko zaczyna mnie w tym domu powoli irytować. Chyba czas najwyższy zmienić miejsce zamieszkania. Muszę pogadać z Mirelą i, i pomyśleć. Sprzątałem ten garaż już niejednokrotnie. No. Synowie właścicielki na pewno yy, wrócili ze szkoły. Wczoraj odstawili swoje rowery i, i tak to wygląda. Dobra. Jedziemy. Stacje benzynowe, sprawdzimy kilka miejsc i zobaczymy, co dzień przyniesie.
Fura zaparkowana, mam do zrobienia jedną stację, tam drugą, wszędzie dookoła sklepiki. Widzimy się przy pierwszym znalezisku. Będę się starał od tego wiatru odwracać, ale nie obiecuję, co to jest. Pendrive? Jak ktoś wie, to pisać w komentarzach. Sam jestem ciekaw. Już kiedyś stąd funciora wytargałem. Nie mam z sobą rękawiczek, a to chyba nie jest pendrive, tylko jakaś taka fajka elektryczna, także nawet się tego nie łapie. Pierwszy moniak, ale już swoje tutaj przeleżał. Jedno pensóweczka. Ani nawet nie wrzucam na licznik, bo leci do skrapu. Nie byłbym sobą, jakbym nie sprawdził. To muszą być chyba trzy takie same. Pusto. Też pusto. No! Ach, w końcu. Pięć pensów. No i standardowo. Hopa. Myk do sakiewki. Wskakuje licznik po prawej stronie. Lecimy dalej. Dobra, sprawdzona miejscówka, niewiele znalazłem. Ale jadę teraz, mam blisko do tego miejsca, gdzie y, zacząłem swoją przygodę z poszukiwaniem pod ławkami. Wepcham, upcham tu tyle? Czy nie? Panie, gdzie te ziemnioki teraz? Od razu obiad sobie ogarnę po drodze. Dobra, zaraz zrobię i jedziemy. Jak to zamknięte? Dziurę wykopali. Środek tygodnia, robota stoi. O ja cyk. Elegancko. Mnóstwo ławek, jakieś place zabaw. Także posprawdzam sobie wszystko i bez pointera na pewno coś uda mi się, jak coś leży, znaleźć, bo byłem tutaj jakiś czas temu, także cały czas na bieżąco to wszystko sprawdzam. Widzimy się przy pierwszej ławce. Za chwilę biorę się za kolejne ławki. Teraz odpowiem Wam na pytanie, które pada teraz bardzo często w ostatnich dniach. Pytacie, kiedy koniec budowy kampera i gdzie pierwszy wyjazd kamperem. W poniedziałek nagram Wam odcinek z skończonej budowy kampera. Będą na pewno też odcinki, czyli takie podsumowanie, czyli kosztorys i błędy, które popełniłem przy budowie kampera. Było ich naprawdę bardzo dużo. Mam nadzieję, że Wam to pomoże przy waszym budowaniu waszego wymarzonego kampera.
Nie mogę się już doczekać. siedemnastego jedziemy wspólnie z Mirelą na dwa tygodnie w rodzinne strony, także będzie sporo odcinków z, z Polski. Chcę Wam też nagrać takie poszukiwania rzeczy współczesnych. Jakbyście, jeżeli chcecie taki odcinek z Polski, z poszukiwań rzeczy współczesnych, jestem ciekawy, czy uda mi się tam chociaż znaleźć <laughs> kilka groszy, bo zawsze się skarżycie, że przez rok chodzicie i tam jakąś złotówę się udało znaleźć, że tego nie ma tak dużo jak w Wielkiej Brytanii, to piszcie w komentarzach, czy chcielibyście takie odcinki. Jak będzie trzy tysiące łapek pod tym odcinkiem, to jak tylko będę już w Polsce, łapię za kamerę i pójdę na kilka godzin, sprawdzę jakieś ciekawe miejsca w mieście i zobaczymy, czy uda mi się coś znaleźć. I to chyba tyle, także niedługo odcinki, biorę się za szukanie. Czekałem dobre piętnaście minut, usiedziała tutaj pani, a jestem strasznie ciekaw, bo jeszcze tutaj wcześniej nie grzebałem. Nowa ławeczka, panie, taki fajny spot. Może coś pogubili. Nożyki, coś tam było jedzone. Jakieś może fish and chipsy. O, już widzę pięciopensóweczkę. Jest? No jest. Piękna, zaraz ją podniosę. O! <laughs> No, nie o to chodziło. No i to mi się podoba. <laughs> I myk do sakiewki. Funt dwadzieścia. Czekajcie, wezmę sobie tą pięciopensóweczkę stąd. Chyba tak nie sięgnę. Muszę przyklęknąć, panie. Znowu portki. Znowu portki do prania. Ta Mirela nie nadąża już tego prać. Funt dwadzieścia pięć. Proszę bardzo. <laughs> Zarąbisty spot. Funt trzydzieści pięć. Tu już chyba byłem. A jeszcze raz sprawdzę. No, jeszcze tutaj wrócę. Tak wam nagrywam ten materiał. dziesięć pensików. I to nóweczka sztuka. I myk do sakiewki. I tak się zastanawiam nad tą Polską, czy uda mi się coś w tej Polsce znaleźć. Może na jakiejś plaży bym wyskoczył. Muszę się w ogóle zorientować, jak to wszystko wygląda, bo ja w Polsce nie poszukiwałem w ogóle. Praktycznie w ogóle. O, kolejny pensik. Dzisiaj farci.
Kolejne jedenaście pensów. Dobra, wchodzę do busa, bo się odsłonię tutaj, przynajmniej od wiatru będzie lepsza jakość nagrania. Fajnie. Uff, teraz czas na obiad ogarnąć resztę spraw. Jeszcze ogłoszenia parafialne. W poniedziałek, tak jak wam mówiłem, już koniec budowy kampera i nie chcę się tym samochodem tłuc na takie krótkie odcinki, jak gdzieś jadę do sklepu, czy kupić jakiś materiał, nowe projekty przede mną. Szukam jakiejś takiej, jakiegoś dostawczaka, coś na przykład Renault Kangoo, tak się to chyba nazywa, nieduże, dwuosobowe dostawczaki z paką. Jak ktoś coś takiego ma tutaj na terenie Wielkiej Brytanii, chciałby sprzedać, to piszcie do mnie prywatnie na Facebooku lub mailowo, w opisie filmu znajdziecie, bo szkoda mi teraz będzie tego kampera tłuc na takie krótkie odcinki, dlatego myślę nad zakupem właśnie takiego małego auta dostawczego. Oprócz tego samochód, który widzieliście już na odcinku, czyli ten Mercedes, w którym teraz jestem, wystawiony już na sprzedaż. Niedługo wleci odcinek na kanale Kampervans by Marek, gdzie opowiem Wam o tym samochodzie i ile uda nam się zarobić na tym aucie. Dokładnie wszystko Wam tam opowiem. Dodatkowo też temat, dlaczego warto kupować na przykład takie samochody już gotowe, bo jest to na pewno duży plus, jeżeli chodzi o koszty. To wszystko Wam opowiem w odcinku na kanale Kampervans by Marek. To jest nasz wspólny kanał z Markiem. Tam zaczynamy nagrywać właśnie tematykę budowy kamperów, ale też właśnie takie tematy ciekawe, o których jest mało, mało jest takich filmów na internecie, dlatego jak ktoś chce, to link do tego kanału znajdziecie w opisie filmu. Wejdźcie tam, zostawcie aktywność, a ja niedługo wrzucę Wam właśnie odcinek z podsumowania tego kampera, ile się na nim udało zarobić i dlaczego warto kupować takie auta. Myślę, że będziecie naprawdę grubo zaskoczeni. I to tyle. A teraz podsumowanie. Dużo tego nie ma, ale i tak na plus ławka ostatnio zrobiła naprawdę robotę. Mamy funt czterdzieści, funt pięćdziesiąt dwa, funt pięćdziesiąt jeden. W sumie tego nie będę liczył, bo to już jest destrukt. Jakieś tam zawleczki, śmieć już powyrzucałem do kosza. Elegancko, fajny wypadzik. Troszkę na zewnątrz w końcu się ruszyłem. Jak się podobało, to oczywiście zachęcam do aktywności na kanale. Dziękuję Wam przeogromnie, no i do kolejnego odcinka. Będzie już wkrótce więcej odcinków, jak już będzie kamper skończony, także trzymajcie się, pozdrawiam Was, cześć!